Polska Izba Paliw Płynnych. Ja króciutko bardzo, ponieważ dziękuję bardzo Pani Przewodniczącej, Szanowna Pani Przewodnicząca, Szanowny Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo Posłowie, Szanowni Państwo. Nie powtarzając tu wszystkich argumentów, ja chcę podziękować racjonalnemu podejściu przedstawicieli Ministerstwa Rozwoju Technologii jako ministerstwa właściwego do rozwoju gospodarki. Chcę tylko tutaj apelować do wszystkich Państwa, że jak najbardziej, cytując tutaj słowa pana ministra zdrowia, że należy szukać kompleksowych rozwiązań, absolutnie jesteśmy za tym. Natomiast apelujemy o niedyskryminowanie tylko jednej grupy przedsiębiorców w przyjmowaniu rozwiązań, które mają pomóc w rozwiązywaniu problemów alkoholowych. Ja tylko przytoczę jedne dane, które tutaj nie były przytoczone. Podane były ilość punktów sprzedaży, natomiast ilość pozwoleń wydanych na sprzedaż alkoholu to jest 195 tysięcy. Natomiast stacje paliw posiadają około 5 tysięcy pozwoleń na sprzedaż alkoholu. Szanowni Państwo, to jest około 2%. Czy to rzeczywiście byłaby skuteczne rozwiązanie, które by pozwoliło na ograniczenie spożycia alkoholu? Jesteśmy na pewno jako przedsiębiorcy za tym, żeby poszukiwać rozwiązań, które będą skutecznie przeciwdziałały nadużywaniu alkoholu. Natomiast prosimy i apelujemy o niedyskryminowanie tylko jednej grupy przedsiębiorców. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.